Tomek Chic, Krystian Pudzianowski, syn
Ten Tomek Chic jest kurwa zajebisty. Powiem wam, że największym fanem tego ziomeczka, jakiego znam, jest Graczol. Graczol podsyła różne rzeczy związane z nim.
Sobie zawsze buzia to.
Zobaczcie. Tomek Chic. Wydaje mi się, że powinni zrobić mu jakąś kompilację. Ziomek jest turbo zajebisty, nie?
Wujek to obuś. I nie tylko. <laughs> Z tym waleniem wiem, przesadzam, ale co zrobić? Dobra, przyznaję się, waliłem ostatnio. No wczoraj o 14 stałem. Przedwczoraj zrobiłem trening w kit uderzany oczywiście. Nie można tego nazwać treningiem, ale ruszam się, coś robię. No i później położyłem się spać gdzieś 9:30 rano, o 14 wstałem. <laughs> Jedna działa tylko. O 14 wstałem. A to co ja czwóraka zeżarłem, kurwa, co to jest? Zwaliłem sobie konia i poszedłem spać, nasmoliłem się i poszedłem.
Nie, Tomek Chic jest... Tomek Chic to jest totalny... Tomek Chic porobiony, najlepsze momenty. No może tutaj będzie.
Jaki dzisiaj dzień w ogóle? Zaraz się dowiem i wam powiem. Nie mam kogo zapytać nawet. Przepraszam, jaki dzisiaj jest dzień? Ale nie, jaki dzień? Tygodnia. Poniedziałek, wtorek? Wtorek, dziękuję ci bardzo. Don't be afraid. You must check it MDMA in Ibiza. Oh, caliente. Oh yeah.
Seguimos escuchando The Crazy Radio Show aquí en Pure Ibiza Radio con DJ Hell, una de las sesiones más especiales que nos puede ofrecer esta fiesta que tiene lugar cada viernes.
DJ Hell. Cool. Fiesta, fiesta.
Napierdala to.
Teraz idziemy jebnąć po rysie. <laughs> Właśnie. Coś miałem powiedzieć, a nie skłamać. Idę, kurwa, serca łamać. Tak się zrymowało. Bo co? MDMA mi, kurwa, wjechało. Ha! Mama! A tak, <laughs> czekają, <laughs> czekają. Nie, tu ma... No nie. O, I love you so much.
I love you. Mis amigas están arribando.
I love you too, baby. Yeah?
Dobra, no to w Hiszpanii był jakiś kurw wyrywał. Niesamowite. Co to jest?
Drzewo nie myśli. Starszy pan z czarną siatką, czarna wołga i ona piękna Rosjanka. Krasiwa dziewoczka. Dziewoczka, dobrze mówię? Tak, dziewoczka.
<laughs> O.
Śmiechy mam. <laughs> Jakie komentarze. Słuchajcie, powiem wam również pokrótce, jak w ostatnim filmie, że jak zarabiam pieniądze, tak? To teraz mówię wam krótko, tak jak w jednym z komentarzy odniosłem się właśnie do pana, który skierował takie zapytanie w moją stronę. Słuchaj, jeden z drugim. Jeśli kiedykolwiek w życiu zasłużysz sobie szacunkiem u ludzi dobrych, <clears throat> odpowiednio do podobnych do ciebie, no jak normalne, że już mówiłem wielokrotnie, głupi z mądrym się nie dogada, mądry z głupim również nie dogadają się, absolutnie nie będzie tam wspólnego mianownika, głodny najedzonego nie zrozumie, najedzony głodnego również, biedny bogatego i tak i odwrotnie. Jeśli zasłużysz sobie na szacunek poprzez sytuację, żyjąc na tym świecie <laughs> aktywnie, bo to trzeba być <laughs> aktywnym niczym Darek. <laughs> Słuchajcie, każdy aktywny w życiu, ja nie mówię aktywny, to jest bardzo złożone, wystarczy mieć otwarty umysł na każdej płaszczyźnie. Czyli, że żyje się tak jak 10 zwykłych śmiertelników, czyli
Kurwa, jak pierdoli naokoło. <laughs> O. Niesamowite. Sentino hejterzy nowe?